W poniedziałek odbyła się konferencja prasowa, podczas której ogłoszono wyniki piątego konkursu o udzielenie wsparcia finansowego produkcjom filmowym. Marszałek województwa Olgierd Geblewicz obiecał, że kolejna edycja konkursu odbędzie się również za rok. Do konkursu nadesłano 26 produkcji filmowych. Do podziału na wygranych było 350 tysięcy złotych.
Działamy już od 2009 roku. W tym roku po raz piąty zaprosiliśmy producentów filmowych do uczestnictwa w konkursie o udzielenie wsparcia finansowego produkcjom filmowym. I z roku na rok jest Państwa coraz więcej. W tym roku wpłynęło 26 wniosków, 4 animacje, aż 4 animacje, 15 dokumentów i 6 fabuł. Wygląda to w ten sposób, że najpierw oceny formalnej dokonują pracownicy Zamku Książąt Pomorskich, pracownicy funduszu, natomiast później po tej ocenie przekazujemy wnioski do sprawdzenia członkom Rady Programowej.
Ten poziom jest coraz wyższy i cieszę się, że było tak dużo fabuł, świetnie przygotowanych, scenariusze czytało się z przyjemnością, 4 animacje, w tym 3 z regionu szczecińskiego, przygotowane w mojej ocenie genialnie, bo animacja to jest ciężka praca, cały rok ciężkiej pracy. I jako dyrektor festiwalu Młodzi Film tym bardziej się cieszę, bo my potem mamy szansę pokazać twórców z zachodniopomorskiego na festiwalu Młodzi Film i promować ich w Europie.
W kategorii film fabularny wysokie noty zdobyła produkcja pod nazwą Słowo w reżyserii Anny Kazejak. W kategorii film dokumentalny 90 punktów zdobył film pod tytułem Skrzynie Willego Bermana w reżyserii Adama Zadwornego.
4 projekty animacyjne, 4 gwarancje, że ktoś będzie pracował rok czy 2 lata, całe noce, dokumenty przedstawiające Szczecin, województwo zachodniopomorskie, przedstawiające w ciekawy sposób. Jeden dokument zauroczył mnie. W mojej ocenie powinien dostać 100 na 100 punktów. Ciekawy temat, temat przedstawiający tytuł filmu Salon, czyli przedstawiający salon fryzjerski w Akademii Medycznej w Szczecinie.
Ogłoszono również otwarty konkurs na zrobienie krótkometrażowego filmu dotyczącego zbliżających się regat The Tall Ships Races. W konkursie może wziąć udział każdy. Film musi być nie krótszy niż 5 minut, ma przedstawiać temat regat wielkich żaglowców.
Dzięki inicjatywie Urzędu Marszałkowskiego udało się połączyć także wyjątkowe wydarzenie, które za chwilkę rozpocznie się tutaj w naszym pięknym mieście, czyli obchody Tall Ship Races, i zachęcić do działań filmowych młodych twórców, chociaż nie tylko. Ten program, czy ten projekt skierowany jest do wszystkich. Można kręcić filmy czym tylko Państwo dysponujecie, czyli może to być profesjonalna kamera, może to być aparat z funkcją nagrywania, może to być zwykły telefon komórkowy z funkcją nagrywania.
Według ekspertów tworzenie filmów dotyczących danego regionu lub miasta to wspaniała przygoda pozwalająca odkryć dotąd niedostrzegane piękno, ale również może być to sposób na dobrą promocję. Produkcje dotyczące zlotów wielkich żaglowców można nadsyłać od 2 do 23 sierpnia.
Są trzy nagrody. Jedna nagroda, pierwsza nagroda ufundowana przez marszałka województwa zachodniopomorskiego. On też objął patronat nad tym konkursem. Jest to nagroda finansowa w wysokości 5000 zł. Drugą nagrodą ufundowało CK105 i pan dyrektor Strojek. Jest to akredytacja na festiwalu Młodzi i Film w roku 2014. Natomiast trzecią nagrodą jest nagroda rzeczowa w postaci dobrego telefonu komórkowego z możliwością nagrywania filmów.
Nadesłane produkcje piątego konkursu oceniała Rada Programowa w składzie Rafał Bajena, Marek Osajda i Paweł Strojek.